Centrum Motocyklowo-Quadowe POLPIT, Głogoczów 1057. Dzisiaj prezentujemy pojazd z fabryki Bashana, model X-ONE 250. Na życzenie klienta wymienione opony na szosowe, opony firmy Sunf. Koła zostały wyważone, pojazd bardzo ładnie się prowadzi. Dzięki mechanizmowi różnicowemu z tyłu jazda jest dużo przyjemniejsza, właśnie głównie po utwardzonych drogach, czy tak jak tutaj będzie głównie użytkowany po asfalcie.